A dzisiaj ze mną Sandra Szkwarek. Chyba można powiedzieć, że główna sprawczyni wydarzenia, na którym się dzisiaj znajdujemy. MHC Mobility, co dalej?
MHC Mobility, Tor Służewiec, EV Polis City Challenge, gra miejska na terenie Warszawy, po to, żeby odkrywać elektromobilność i <laughs> masę różnych atrakcji.
Ile tego jest?
Cudowny dzień, cudowne wydarzenie, wiele fantastycznych emocji, wiele odpowiedzi od klientów, że tego się nie spodziewali. To jest to, czego szukali, czego potrzebowali po to, żeby uwierzyć w elektromobilność.
Na tym moglibyśmy skończyć, ale jednak nie zrobimy tego.
Jasne.
Skąd pomysł na tego? Inaczej, czym jest to wydarzenie? Może w ten sposób.
Przede wszystkim ideą tego wydarzenia jest promowanie elektromobilności i pokazanie tego, dlaczego elektromobilność i samochody elektryczne same w sobie w mieście są wartością.
Ale doprecyzujmy, że dzisiaj tu są głównie klienci flotowi, prawda?
Tak jest.
Żebyśmy tego nie pomylili z rynkiem masowym.
Tak jest.
Oddaję głos.
Czyli flotowcy, którzy budują swoje floty, wiedzą, że mają cele do redukcji śladu węglowego i zastanawiają się, jak przekonać swoich pracowników, czyli tak naprawdę nas wszystkich w dużych firmach, do tego, żeby można było zaufać samochodom elektrycznym i korzystać z tego rodzaju transportu. My pokazujemy, oni przekazują dalej, staramy się to zrobić tak, aby to było dla nich przyjemne, aby zobaczyli te wartości i uwierzyli w to, że to jest kierunek zmian.
Czyli dla mnie jako, no nie chciałbym tutaj nazywać się ewangelistą, emisariuszem, czy jeszcze tego typu określeń używać. W każdym razie uważam, że mówienie o elektromobilności jest bardzo ważne. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo kilka miesięcy temu byłem też na wydarzeniu flotowym, gdzie znaczna część fleet managerów po pierwsze nie tak bardzo entuzjastycznie wyrażała się na temat konieczności przejścia na samochody elektryczne. Po drugie, mówili, że jeżeli to robią, to dlatego, że grupa bądź koncern musi realizować cele zeroemisyjne. Z tego, co widzę tutaj, jest nieco już inaczej.
Tak, bo o to chodziło, żeby w koncepcji samej gry, bo to gra miejska, taką jak wymyśliliśmy, żeby pokazać właśnie te wartości dodane tego, tak? Chodziło o to, żeby nie przekazywać prostego komunikatu, tak, masz elektryka, możesz jechać buspasem, tylko przejedź tym elektrykiem, przejedź tym buspasem i zobacz, że wszyscy, którzy stoją w korku, tylko ci machają, a ty możesz to zrobić.
No ale to jest świetna nauka przez doświadczanie.
Dokładnie tak. I jeszcze ten element grywalizacji, tego, że można coś wygrać, że zbiera się punkty, a punkty były oczywiście po to, żeby doświadczać tej elektromobilności, aby właśnie zobaczyć, jak można załadować samochód i to w różnym miejscu w Warszawie, że to nie jest ograniczenie, ładowanie samochodów. Tak, jak przejechać przez buspas, że też jest ich wiele w Warszawie.
Mhm.
Mówimy oczywiście o terenie warszawskim, bo nasza firma jest tutaj i nasi klienci też głównie są tu, ale staramy się pokazywać, że to już się dzieje. My tylko to wyciągamy na zewnątrz po to, żeby oni zobaczyli, że można. I rzeczywiście opinie, które mamy po tej dzisiejszej grze, są takie, okej, to nie jest wyzwanie, to jest rzeczywistość i można w to iść, w tę stronę.
Uśmiecham się, dlatego że <clears throat> sama idea mi się bardzo podoba. Grywalizację uwielbiam, a poza tym jak dzisiaj zobaczyłem tutaj Ionika 6, którego jeszcze nie ma, to ja chylę czoło przed tobą i powiedz, jak wam czy tobie udało się tego dokonać? Ile tych samochodów do testów dzisiaj było?
Do samej gry było ich 60. To było tak, cała historia zaczęła się, myślę, że w okolicach stycznia, kiedy sam pomysł na grę miejską, całą ideę i miejsce tego wydarzenia gdzieś się pojawiło w mojej głowie. Zaczęłam się zastanawiać, jacy partnerzy są wartościowi właśnie i też wspierają tę elektromobilność, bo nie wszyscy, wiemy, że nie wszyscy producenci do końca jeszcze inwestują, ale są marki, które bardzo kładą nacisk na elektromobilność i stąd obecność Hyundai'a i Ioniqa 6, który jest wyjątkowym samochodem we flocie, którą dzisiaj mogli moi klienci i moi goście testować, ale też EQS SUV, którego jeszcze nikt Mercedesa, którego jeszcze nikt nie widział.
Mhm. Mhm.
Nawet dziennikarze nie mieli okazji nim się przejechać. A przez to, że udało się sprzedać tą, czy może opowiedzieć o tej historii, tak zaszczepić tą nutkę takiego zainteresowania, co chce się w niej przekazać, co w tej wydarzeniu chce się przekazać, to dało szansę na to, żeby partnerzy też nam zaufali i byli razem z nami.
Mhm. No dobrze. Rozmawiałaś już z niektórymi z uczestników?
Tak, miałam okazję, nawet byłam na punktach, które mieli realizować.
Mhm.
Opinia jest taka, fantastyczna zabawa, fantastyczne doświadczenie i nie spodziewali się czegoś takiego.
Mhm. No bo jeszcze raz podkreślę, zazwyczaj to jest tak, że jest albo prezentacja samochodu, jest duża ta część merytoryczna, czyli konferencyjna, szkoleniowa, gdzie jest ładowanie do głowy, ale to cały czas jest teoria. A tutaj nie dość, że mogli tego doświadczyć, to jeszcze ze sobą rywalizować. No więc dobra, ale nie piejmy na tym <laughs> aż tak bardzo. Jakie były w takim razie krytyczne uwagi? Były takie czy nie?
Krytycznych uwag praktycznie nie było. Jedyne opinie, które takie można powiedzieć są mikrokrytyczne, to że ktoś nie trafił na przykład na EQS-a, a trafił na Inny model, może z klasy niższej samochodu, ale daliśmy oczywiście szansę, żeby każdy miał możliwość przejechania się samochodem takim, jakim chce, ponieważ po jazdach, po grze jeszcze była szansa na to, żeby wsiąść w samochód, który był wymarzony i się przejechać, zobaczyć, jakie jest doświadczenie.
Mhm. Aha. Mhm. No właśnie ubiegłaś moje pytanie, bo tak widziałem tą drugą część, że jak już powracali, to później właśnie do tej szóstki była kolejka, bo wiele osób chciało się nią przejechać i była taka możliwość.
Tak jest.
Natomiast chciałem zapytać o to, jaki był klucz, w jaki sposób można było zapisać się, czy te samochody były, wiesz, jakoś zupełnie losowo przydzielane, czy jednak można było sobie wybrać to, czym chciałoby się jeździć?
To przede wszystkim nie chcieliśmy robić tak zwanego wyboru, bo wiedzieliśmy, że są różne typy samochodów, różne klasy.
Mhm. Widziałem tam Dacia Spring.
Tak jest, ale ta Dacia Spring dla pewnej grupy odbiorców i pewnych potrzeb jest idealnym rozwiązaniem, więc staraliśmy się pokazać wszystkim uczestnikom nie zaletę marki czy modelu, ale użytkowania tego pojazdu w mieście.
To prawda. Mhm.
To był nasz cel. Dlatego nie chcieliśmy robić wyboru, tylko losowy dobór samochodów do grup, które się u nas rejestrowały.
Mhm.
I to dało też ten sukces, bo okej, ktoś musiał, czy mógł jechać Dacią, czy też Oplem, tak, bądź też mógł trafić na zupełnie na inne marki.
Mhm.
A okazało się, że to nie chodziło o to, jak szybki, albo jak fajny, albo jak dobrze promowany jest dany model, tylko jak fajnie można tego elektryka wykorzystać w mieście.
Mhm. Tak. I w ogóle to, co dla mnie było fascynujące, bo no ja samochodami elektrycznymi już trochę w życiu swoim pojeździłem. Są tacy, którzy jeździli jeszcze więcej. I jakoś tak patrząc przez ten mój szklany, taki <laughs> szklaną kulę, wydawało mi się, że dużo ludzi już na co dzień tymi elektrykami jeździ. I dzisiaj jak rozmawiałem z kilkoma flotowcami, to kilka osób z nich, nie rozmawiałem ze wszystkimi oczywiście, ale z tymi, z którymi rozmawiałem, mówili, że oni po raz pierwszy jeździli samochodem elektrycznym.
Tak to jest, ponieważ ta elektromobilność jest tematem bardzo świeżym. To przede wszystkim też nie każdy jest na tyle otwarty, żeby przejść na te alternatywne źródła zasilania, <laughs> czy też napędy.
Mhm. Mhm. Napędu lepiej.
Tak, dokładnie. Więc my też takie osoby chcemy edukować w tym kontekście. Także to bardzo nas cieszy, że dzisiaj ten event, czy rok temu, który mieliśmy okazję pierwszy raz organizować, też dotyczący promocji elektromobilności, dał szansę tym osobom spróbowania przejechania się pojazdem elektrycznym i zobaczenia, jaka to jest niesamowita też przyjemność.
Mhm. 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 Czyli co, sama powiedziałaś, to była druga edycja, trzecia za rok, czy może wcześniej coś się pojawi?
Trzecia za rok, bezwzględnie.
Mhm.
Robimy taki event, chcę go robić cyklicznie właśnie raz do roku, bo to jest wielkie wydarzenie organizacyjnie dla całej mojej firmy, również angażujące.
Mhm.
Uważamy, że w zupełności raz do roku z taką oprawą i takim impetem w zupełności wystarczy.
Mhm.
A później tylko trzeba wymyślić coś nowego.
Słuchaj, to ja trzymam kciuki za wymyślanie tych nowych rzeczy, bo udaje ci się to znakomicie. Gratuluję dzisiejszego wydarzenia i ślicznie dziękuję ci za dzisiejszą rozmowę.
<laughs> Bardzo dziękuję również, to była przyjemność.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.